Witam Państwa na plantacji cebuli zimującej. E, zaraz pokażę Państwu, jak wygląda. Jest to oczywiście ta sama plantacja co... Proszę bardzo, plantacja bardzo ładna, czysta, niezachwaszczona. Chwastów się pozbyliśmy. Zaczyna się robić troszeczkę sucho. Przed chwileczką wyrywałem jedną roślinę, urwała się piętka. Jakie zalecenia? Nawodnić plantację. Jeżeli chodzi o nawozy, to wydaje się, że wystarczy. Natomiast jeszcze można postymulować do wzrostu rośliny, stosując Terasorb Complex z krypterem albo NutriGreen z krypterem. W zależności od tego, co kto może zakupić. I teraz albo stymulujemy przed podlewaniem, albo zaraz po podlewaniu. Jest troszeczkę stymfylium, ale naprawdę niewielkie ilości. Natomiast żeby to utrzymać w czystości dalej, żeby to stymfylium się nie rozwijało, w takiej fazie rozwojowej Luna Experience zero przecinek sześć litra na hektar, troszeczkę wyższa dawka niż etykietowa, plus siarczan magnezu, plus protektor. Na tej plantacji wczoraj poszedł Ridomil, tak bardzo mocno zapobiegawczo, żeby jeżeli gdzieś tam mączniak się przypałęta, żeby się go pozbyć.
Witam Państwa na plantacji cebuli zimującej. E, mamy już cebulę prawie że dorośniętą. E, jest częściowo podlana. Tutaj mamy dwa rządki, że tak powiem, na próbę wykopane, zobaczycie. Ale jest jeszcze trochę drobnej cebuli. Natomiast trzeba zacząć sprzedaż e, i producent zdecydował się, żeby to wykopać. Tak wygląda cebula jeszcze nie wykopana. E, co tu można zrobić? Tutaj e, zaraz po wykopaniu producent opryskał akrobatem, czyli mamy zabezpieczenie przed mączniakiem. Jest około siedmiu dni karencji, więc woda, nawóz z wysokim potasem typu King Life potasowy, pięć procent azotu, czterdzieści pięć procent potasu. I tak naprawdę po to, żeby tą główkę dobić, żeby była twardsza, żeby była bardziej zwięzła, żeby, żeby szybciej dorosła. Tutaj jeżeli chodzi o nawożenie, to doglebowe to było wszystkiego dość. Nie ma sensu już nic tutaj dawać, bo jest za krótki okres czasu do kopania. Jeżeli chodzi o ochronę przed chorobami, tak jak powiedziałem, był akrobat. Myślę, że następne siedem do dziesięciu dni po tym zabiegu, który był w sobotę, należałoby sobie odpuścić. Zabezpieczone mamy przed mączniakiem, przez stymfylium też troszeczkę, ponieważ akrobat ma mankozeb, więc tutaj nie powinno być jakiegoś większego problemu. Trzeba tą plantację nawadniać intensywnie i dopryskiwać nawozem z wysoką ilością potasu. Tak jak powiedziałem, może być, może być jakiś nawóz z czterdziestopięcioprocentową zawartością potasu, pięcioprocentową zawartością azotu typu King Life potasowy, ewentualnie krystalon pomarańczowy. Witam Państwa bardzo serdecznie. Cebula zimująca w gruncie. Proszę Państwa, producent troszeczkę się pośpieszył, już jest niestety wykopany. Zobaczycie, jak to wygląda. Część pola sprzedana już. Proszę Państwa, także ostatni film. Tutaj tak naprawdę plon producent szacuje na około trzydzieści pięć czterdzieści ton, bo część sprzedał, z wyliczeń tak, tak wychodzi. Tak to, tak to wygląda. Pośpieszył się, dlatego że ma cebuli jest dosyć dużo, może się zmienić cena. Sprzedał w dosyć dobrej cenie, bo w granicach złoty pięćdziesiąt za, za kilogram. Także tak to, tak to wygląda. Proszę Państwa, takie, takie są wałki, tak to, tak to jest. Cebula w miarę dobra. Nie jest taki plon jak w tamtym roku, ale producent generalnie jest w miarę, w miarę zadowolony. Zapraszam Państwa do obejrzenia następnych filmów, już nie z cebuli zimującej, chyba że spotkamy się gdzieś tam we wrześniu na zasianej świeżo cebuli zimującej, innych filmów z uprawy warzyw w gruncie.